Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak przenosić budowlę z jednego serwera na drugi serwer. I też powiedzcie, czy podoba wam się nowe intro odcinków serwerów na tym kanale i też czy podoba wam się, no, czy jest to fajne, że teraz nie będę już nagrywał odcinków serwerów na hostingach, tylko będę nagrywał na serwerze lokalnym. I też możecie sobie obczaić, akurat teraz będę wam nagrywał ten odcinek z mojego nowego serwera publicznego. Teraz na ekranie wyświetla wam się IP, to chyba było bobercraft.mine.game. I właśnie teraz intro.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all.
Potrzebujemy tylko jednego pluginu. Ten plugin to oczywiście WorldEdit. Pobieramy go i jeśli go pobierzemy przez nasz serwer, wchodzimy w pliki serwerowe. Ja wchodzę przez FileZilla i wchodzimy w zakładkę oczywiście plugins i przenosimy właśnie, gdzie to było, WorldEdit Bukkit. Oczywiście tu przenosimy, ja już mam, więc teraz przejdziemy do Minecrafta. Jestem w Minecrafcie. Zbudujmy coś, co później skopiujemy. Nie chce mi się czegoś dużego budować, więc po prostu zbuduję prosty domek. Taki 3 na 3, taki nieładny, ale po prostu żeby był. Takie coś, na przykład to się przyda, to się przyda. Zrobimy taką wieżę. Takie coś. Nie takie coś, tylko takie coś w koło zrobimy. Tu też zaraz zrobimy drabinkę. Tylko zrobimy takie coś. Taką prostą wieżę wybuduję.
Dodamy tutaj jeszcze jakieś filary ze świerku albo z brzozy. I tu u góry zrobimy lepiej takie coś na chwilę, tylko żeby podprzeć to trapdorami. Na początku na tym i na tym trapdory. I niszczymy już to. I mamy taką wieżyczkę podwodną. I teraz World Editem sobie ją skopiujemy. Musimy mieć World Edita. Robimy to komendą ukośnik, ukośnik wand. Mamy teraz World Edita i zaznaczamy pierwszą pozycję. I jedziemy na górę i stawiamy blok. Tutaj na przykład i to była pierwsza pozycja, więc zaznaczamy drugą, drugim przyciskiem i robimy na początku ukośnik, ukośnik copy i ukośnik, ukośnik save, a nie, schematic save i dajemy nazwę tego, na przykład wieża. I mamy naszą wieżę, tylko wiem, że się przez ż z kropką pisze, ale już nieważne. I teraz wchodzimy do naszego panelu serwerowego. I teraz wchodzimy w, jeśli na serwerze będziecie z 15 minut, to wam się wygeneruje folder tego, folder World Edit, Schematics. I mamy tutaj dwa schematiki, schematic akurat spawna na serwerze i schematic tej wieży. Na razie zminimalizujmy sobie to. I stwórzmy folder, który nazwiemy na przykład schematic.
do ODC. I teraz stąd ten schemat przenosimy do schematic ODC i możemy to zminimalizować. Jeśli wejdziemy do tego folderu, mamy wieża.schem. I to jest ten nasz schematics. I teraz odpalę jakiegoś hosta. Naszym drugim hostingiem będzie Aternos. Skopiujemy IP i przejdziemy do Minecrafta. I podamy oczywiście IP. I też przypominam, mój serwer tak się nazywa, bobercraft.mine.game. To jest mój nowy publiczny serwer. To był mój jakiś publiczny serwer na Aternosie. Muszę zainstalować paczkę zasobów. No nawet fajny był. Jak ja to teraz pamiętam, jak kiedyś bawiłem się, jak jeszcze niedawno, no bo ostatni raz to robiłem z 3 tygodnie temu. Zabawiałem się, że znaczy robiłem serwery publiczne na Aternosie. Pamiętam ten serwer. Pamiętam te skrzynki. Co nam wyleci, co nam wyleci, co nam wyleci. Dostaliśmy jakiegoś Crazy Sworda, nie pamiętam, co to było. Tu mamy tą topkę. Łącznie tu na serwerze, co kiedyś byłem na takim live'ie, co tam się spamiło IP-kami serwera. I właśnie tam ludzie wbijali i to tak się robiło. Pamiętam jeszcze ten bank też, co tu można było dać. Ale dobra, nie o tym ten odcinek. Teraz ukośnik, ukośnik wand bierzemy, żeby wkleić to. Znaczy nie będziemy chyba potrzebowali akurat teraz mieć wanda, tylko teraz przejdziemy do naszego Aternosa i wchodzimy w pliki, plugins, World Edit, tak samo byśmy robili na serwerze lokalnym i Schematics. I tutaj możemy pobrać schematic. I tutaj mamy schematic do odcinka i tu mamy wieża.schem. Kopiujemy i teraz jak się da to wgra, kopiujemy tego nazwę, przechodzimy do Minecrafta i wpisujemy ukośnik schematic Load i dajemy wieżę i nam się już pobrało i ukośnik, ukośnik paste, czyli wklej. I gdzie nam, tu nam się to wkleiło, ale możemy na przykład tak wkleić, tylko nie to, bo tym się cheaty włącza. No mamy tą wieżę, tylko woda nam się też skopiowała niestety, ale mamy naszą wieżę, możemy wyjść, popatrzeć sobie. Uruchomiłem też przypadkiem Fullbrighta, bo teraz już nie nagrywam na starym moim launcherze, tylko teraz nagrywam na normalnym wurście, bo i mogę używać cheatów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj się przybliża V. Niestety nie ma takiego fajnego, płynnego przechodzenia tym, ale to nic. A pod C mam włączonego Fullbrighta i tak pod innymi, pod X chyba X-Ray. Tak. I już wkleiliśmy tą budowlę i pokazałem wam, jak się to robi. I to jest już koniec tego odcinka. Nara!